Osiem kilometrów od perły Adriatyku, jakim jest miejscowość Dubrownik, znajduje się niezwykła zatoka, która słynie z opuszczonych hoteli. Zwiedzimy sobie dzisiaj te hotele, a w szczególności jeden z nich, który wpisany jest na listę zabytków UNESCO i ma ponad sto lat.
Dzień dobry, witam wszystkich. Zwiedzimy sobie dzisiaj opuszczony hotel Grand w Zatoce Kupari w Chorwacji. Hotel został wybudowany w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku i wygląda na chwilę obecną w taki właśnie sposób. Dobra, jesteśmy w recepcji. Tutaj był główny hol i schody, które prowadziły do góry. Można je zobaczyć na zdjęciach z dawnych lat. Zaraz sobie wejdziemy na górę i zobaczymy piętro tego hotelu. Cała posadzka jeszcze się zachowała i prawdopodobnie w tej części mogły być pokoje. Tu była łazienka. Zostało jeszcze lustro oraz kafelki. Czyżby to był pierwszy pokój? Chyba tak, bo jest wykładzina. No, nie były to pokoje takiego metrażu. Fontanna, a rzeczywiście. I koło tej fontanny jest zdjęcie, które zaraz pokażę. A znalazłem je na stronie internetowej osoby, która gromadziła wszystkie zdjęcia z tego hotelu. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku na skutek wybuchu wojny domowej w Jugosławii cały hotel został ostrzelany z, ze statku I przez to wszyscy turyści, którzy się tutaj znajdowali, musieli z dnia na dzień opuścić hotel. A teraz e, udało nam się znaleźć balkony weneckie, czyli z taką piękną balustradą. I pomyśleć, że ta balustrada ma ponad sto lat. Boję się nawet jej lekko dotykać, żeby się nie oderwała i nie spadła, bo to jest przecież zabytek wpisany na listę UNESCO. Z tym hotelem nic nie można zrobić. On musi zostać odrestaurowany, bowiem jest to zabytek. Natomiast pozostałe hotele, do których się wybierzemy, są to hotele, które przypuszczam, że zostaną zburzone i w ich miejsce powstanie nowy kompleks. Ciekawe. Mario, Mirko, Iwan. Być może była ta szatnia obsługi. Tak, to jest drugi hotel. Golicina bodajże się nazywa i tam sobie też pójdziemy. Tu wdziera się już roślinność przez okna do środka. Przy tym oknie, które się tutaj znajduje, było robione jedno ze zdjęć, które znalazłem wczoraj w archiwum. Zaraz je pokażę. To jest to okrągłe okno. Przed nami drugi hotel. Prawdopodobnie nazywał się Gorisina dwa. Bowiem po tamtej stronie zatoki mamy hotel o nazwie Gorisina jeden. Tu mamy takie fajne małe schody. Po wyjściu z tego hotelu tu mieliśmy balkon i taki widok. Wiesz, co mi to przypomina? Barszcz, ten co w Polsce jest trujący. Tam w oddali widać już trzeci hotel, który zwiedzimy. Według mojej wiedzy nazywa się on Gorisina jeden. Ten, a natomiast ten poprzedni, w którym byliśmy, to Gorisina dwa. Na samej górze tego hotelu znajduje się restauracja. Sprawdzimy, czy uda się wejść do środka. Dotarliśmy do drugiego hotelu Gorisina. Widzę schody na górę. Miejmy nadzieję, że pokoje będą w lepszym stanie. Tu mamy zdecydowanie szersze schody, więc łatwiej się idzie.
Nie takie wąskie, jak były w tamtym hotelu. Cały ten hotel jest zbudowany na planie czworokąta, kwadratu z pustym atelier. Tu mieli chyba balkon dzieci, a z drugiej strony był balkon rodziców. Patrz, jaki piękny widok. Po urbexie chyba do wody można wejść. A tam jest jeszcze jeden opuszczony hotel. Szukamy, szukamy wejścia na górę. Gdzie ono może być? Gdzie jest wyjście na dach? I ta restauracja jest bezpośrednio nad nami. I wszystko wskazuje na to, że dojście do tej restauracji było jedynie przez windy.
Tu to jest.
O właśnie, owca znalazła.
Ale ja ci współczuję tu wychodzi. Jak to się walnie.
Weź sprzęt. Udało nam się wejść na dach. Tak jest. Udało nam się wejść na dach. Jesteśmy na dachu.
Zatem opuszczone hotele w Zatoce Kupari mamy zwiedzone, widzieliśmy pokoje, byliśmy nawet na dachu, byliśmy w restauracji, byliśmy we wszystkich hotelach. Zatem Zatoka Kupari zaliczona. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że widzimy się w następnym filmie, na następnym zwiedzaniu, na kolejnym urbexie.